DT501. Pisało parę osób, że głośniki mogą być nieoryginalne. Głośniki są oryginalne. I to są identyczne głośniki jak te 505. Tylko one jeszcze są w dobrym stanie, nie są wyblaknięte. Jeszcze nawet kurz jest oryginalny. To są te same głośniki. No ale też, no pokażę trochę, jak to w środku wygląda. To są basrefleksy tylne i przednie. Już się wysłowić nie mogę. Mechanizmy magnetofonów są z przodu. To jest zasilacz z tej strony, tu nie ma nic, jest tylko komora głośnika. Tam tylko głośnik jest. Dwa głośniki, no bo tu jeszcze jest piezo, to też... W świetle prawa to jest głośnik. No bo to jest głośnik, ale on za dużo nie daje. Czasami je słychać, ale bardzo rzadko to się zdarza. Wyświetlacz. No i co? Co z magnetofonem? Zębatka, szczerbatka oczywiście. Już zestrzeliła, tu widać. To samo. Dobra, no z drugiej strony jest problem analogiczny. To chyba nawet w dwóch miejscach strzeliła. Albo mi się wydaje, nie wiem. I może przeskakiwać. Będzie działać, ale będzie przeskakiwać. Nie chce mi się już tam się bardziej zagłębiać, CD wyciągać, pokazywać i resztę bebechów. Chociaż wzmacniacz bym zobaczył, ale bo mi się tego dzisiaj nie za bardzo nie chce robić. Ani dzisiaj za bardzo nic nie naprawię, coś czuję. No konstrukcja na ramie jak w 75, jak 505, tyle że trochę odwrócona, no bo tu jest magnetofon z przodu. I być może jest trochę mniej upierdliwa, bo jednak ten magnetofon, bo jednak CD trochę wypada spod tej ramy w tych dwóch modelach pozostałych. I trzeba to razem wpasowywać. To może być lepiej. No i jest lepszy dostęp do magnetofonu. 45 już ma inaczej, dlatego mi się te bardziej podobają konstrukcyjnie. I 45 to już ma tak pokręcone kable, że to się trudno do tego dostać. Tam ma przeplecione jeszcze przez coś i trudno wyciągnąć bardziej magnetofon, bo taśma jest długa od magnetofonu, przewody są dość długie, dałoby to radę wyciągnąć całkowicie i to naprawiać i testować jednocześnie. Ale no niestety. Gdzieś przepletli te kable, ja pamiętam w dwóch egzemplarzach to samo. I za dużo się nie porobi tam. I trudno to odłączyć tą taśmę, ale no da się, ale trudno. I to przepleść z powrotem. No ale bardziej to chciałem pokazać głośniki, że to są oryginalne głośniki jednak. I sam radiomagnetofon brzmi trochę podejrzanie. W porównaniu do 505.
Tanecznie to tu, w Radiu Q.
Także tego.